Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie. Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest siedemnasty odcinek Zagrajmy w Wiedźmin trzy. Jak mogliście zauważyć, mieliśmy znowu nowy ekran ładowania. Dlatego chciałem go wam oczywiście pokazać. Mm. Dość często nam się ostatnio one zmieniały, znaczy dwa razy się zmieniły. Yy, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, gdzie, mm, gdzie skończyłem nagrywać ostatnio. Nie chciałem się specjalnie nigdzie ruszać, żeby do tego pierwszego zadania po prostu podjechać.
Płotka nie tak szybko.
Yy, podjechać już na nagraniu po prostu i specjalnie się na tym nie rozwodzić. Mm, dobra, tam myślę, że sobie dość szybko przejedziemy. Udamy się do tej karczmy i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie.
Bogowie, niedługo pełnia.
Wtedy wzięli ich dwa
Postaramy się, postaramy się porozmawiać z tym nilfgaardzkim agentem, który miał zbierać informacje o Ciri. O!
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
Nie odpędzaj go od ryku.
Tutaj mamy... Tutaj mamy
Kapłan ma prawo zaczerpnąć ze zdroju łask wiecznego ognia.
misję poboczną, więc
Wiedźminie, zbliż się.
może ją wykonajmy. A zróbmy jeszcze tak, że sobie pomedytuję przynajmniej tą godzinkę. Gramy trochę w nocy dla odmiany. No, przynajmniej wieczorem. Żeby, yy, pomedytowałem dlatego, żeby uzupełnić sobie eliksiry.
O co chodzi?
Raduj się, albowiem nawet ktoś tak podłego stanu i natury jak ty może się przysłużyć chwale wiecznego ognia.
Nie lubię tych...
Trzeba spalić zwłoki na polu bitwy. Gniją w zbiorowych grobach albo trupojady je plugawią. Tak się nie godzi.
I to ma być mój dobry uczynek na dziś?
Sowicie płatny dobry uczynek. Wiem, że tacy jak ty nie pracują za darmo.
Dobra, zajmijmy się tym oczywiście.
Zajmę się tym.
Będzie ci to policzone za zasługę. Im więcej dobrych uczynków, tym... No, tak, świetnie. No, tu masz święte oleje. Polewasz porządnie i podpalasz, jasne? Ma się hajcować aż pod niebo, ku chwale wiecznego ognia i tak dalej.
Gdzie mam cię szukać, kiedy już spalę ciała?
Będę przy moście do Novigradu.
Nie lubię tych wszystkich yy, ludzi związanych z kultem Wiecznego Ognia.
Patrz pod nogi!
Już w książce mnie denerwowali, a, a w grze tylko się to nasiliło. Dobra, zobaczmy. Nilfgaardzki łącznik. Tutaj mamy porozmawiać z tym, tym, ale... Stosy pogrzebowe, proszę. To jest zadanie na poziom trzeci, więc możemy je spokojnie wykonywać. I oczywiście tak też zróbmy. Plan na ten odcinek jest taki, że wykonam to zadanie, podjadę tutaj do miasta, być może jeszcze odwiedzimy jakieś pytajniki. I, i na tym zakończę. A między nagraniami sobie poeksploruję już to miasto i pogram w Gwinta czy coś tam, żeby, żeby po prostu nie zanudzać wam już tym czasu na nagraniu. Jeżeli, jeżeli oczywiście znajdę coś ciekawego albo, albo zdobędę na przykład jakąś ciekawą kartę do Gwinta, to oczywiście wam to powiem wszystko na początku przyszłego nagrania.
Ale jesteś paskudny.
Okej, mamy dzikie psy. O rany, mam art ustawiony. Dobra, weźmy Quen. Unikajmy chwilę walki. Dobra. Ojej, no. One są poziomu pierwszego, więc nie są dla nas dużym zagrożeniem. Okej, ale tam mamy coś innego. Wezmę na to srebrny miecz. Raczej to nie jest człowiek zgnilec, okej. O rany. No i już mnie dziabnął na samym początku walki. Dobra, unikajmy chwilkę, chwilowo. Tu, Quen. I dawaj. No i dziabnął mnie. Oj, okej, on będzie wybuchał? Tak. Dobrze mi się zdawało, że gnilice wybuchają. Okej, okay, pozbierajmy oczywiście wszystko yy, ze zwłok. Znowu zabijałem psy, no. No niestety akurat w Wiedźminie jest to dość częsty widok. A przynajmniej na początku, potem raczej już psów nie spotykamy, przynajmniej nie przypominam sobie specjalnie.
Teraz wystarczy użyć igni.
Okej, zróbmy tak. Te zadania mm, poboczne zwłaszcza,
Zwolnij, płotka.
e, które już są jakby nie w Białym Sadzie, czyli w normalnej grze, a nie w... A rany. A nie w, w prologu. Pamiętam znacznie gorzej, więc dla mnie też się jakoś tam ciekawiej wykonuje. To jeszcze akurat pamiętam, jak ono się kończy. Ale myślę, że już kolejne będą będą coraz mniej pamiętane przeze mnie i wielu też nie wykonałem po prostu, bo no, nie chciało mi się tego robić.
Tak, zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy grób. Teraz święte oleje, no byle się dobrze paliły.
Okej. Nie, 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 nie. Zejdź z płotki. Dobra. No, ja no, biegni miałem. No dobra, niech się pali. Nie wiem, czy gule nie są wrażliwe właśnie na igni. Tak swoją drogą. Mimo wszystko wolę zawsze Quen.
Okej, weźmy sobie jaskółkę. Wziąłem grom, a nie jaskółkę. Ale to nawet dobrze. Jaskółkę też wziąłem teraz. Nie zakładałem nawet Quena, bo jaskółka powinna mnie wyleczyć i tak więcej, aniżeli mam obecnie życia, więc nawet jakbym mi zadał jeden cios, to nie powinno być jakoś specjalnie groźne. Okej, poczytajcie sobie wszystko, ja nie będę teraz robił tego. Zrobię to przy montażu filmu. Mm, żeby być na bieżąco z wszystkimi informacjami. Dobra, pozbierajmy co tu możemy od tych e, trupojadów. Tu jeszcze jeden. I ostatni. Dobra. I tak jak poprzednio, spalmy zwłoki.
Teraz wystarczy użyć igni.
Nie grałem również w dodatek Wiedźmina, więc cały dodatek będzie dla mnie nowością. To jest na pewno e, miła odmiana. Dobra, gdzie jest płotka? Tu jest płotka. Dobra, ruszajmy do ostatniej mogiły. Jest czterysta dwadzieścia kroków od nas w tym momencie, a więc całkiem daleko. Ale na koniu powinniśmy tam szybko dojechać. Czy to jest ta sama mieścina, w której byłem ostatnio? Tak, ta sama. Wystarczy, że zrobię dwa kółka na tym koniu, gdzieś tam się poobracam i już nie pamiętam kompletnie, gdzie jestem. Mam bardzo słabą orientację w takich terenach. Zarówno w grach, jak i w normalnym życiu. To się akurat nie różni specjalnie. No i mamy tutaj żywego człowieka, jak się okazuje.
Pokaż, co umie. Dobitek się trafił.
Okej. Ładnie idzie teraz ta walka z gulami. Tego akurat po prostu pokonałem bardzo szybko, szybki mie... Rany, czemu nie mam miecza? Co jest? What the hell? Dobra. Nieważne, już mam. Dobra, i porozmawiajmy z nim. Albo może najpierw pozbierajmy wszystko ze zwłok. Nie, nie, nie możemy.
Kurwa, jak nie kapłani, to trupojady. Wyjeżdżam z tego przeklętego miejsca.
Kapłani?
Umówiliśmy się jak zwykle, ale na większą dostawę. Myślałem, taki dobry klient, a on na nas z kosą.
Eee, <laughs> no właśnie, i to jest właśnie powód, dla których nie lubię, dla którego nie lubię Wiecznego Ognia.
Cały czas mówimy o kapłanie Wiecznego Ognia?
No raczej. Tym buraczkowym chujom nie można ufać. Zamawiał fisstech prima sort. Trzy razy wszystko było w porządku. A za czwartym jego ludzie rzucili się na nas z nożami. Chcieli nas wygryźć z interesu. Mnie zepchnęli do dołu. Między trupy. Pewnie myśleli, że gule załatwią resztę.
Dla pewności kapłan wynajął Wiedźmina, żeby spalić zwłoki i zatrzeć ślady.
Wiedźmina? Ciebie znaczy? No i co teraz?
Nic.
No właśnie.
Zapalenie żywych mi nie płaci.
A więc prawdę mówili. Mutanty, nie mutanty, ale swój kodeks mają. A dzięki, Wiedźminie.
<laughs> Zabawna historia z tym wszystkim, co? Dobra, zwłoki spalmy tak czy tak.
Teraz wystarczy użyć igni.
Nie ma żadnego powodu, żeby rozkładały one się tutaj. Sądzę, że to i tak lepszy pochówek niż, niż takie po prostu porzucenie ciał. Przynajmniej trupojady ich nie będą podjadać. Mm, dobra, pozbierajmy wszystko oczywiście. Gdzie my mamy oddać to zadanie? Z tego co pamiętam, dość daleko. No właśnie, przy moście do, prowadzącym do Novigradu. Dobra. W takim razie yy, oddamy sobie to zadanie nieco później. Na razie pojedźmy po prostu tam, gdzie mieliśmy pojechać na początku. Czyli... Mm, gdzie to było tutaj? Nilfgaardzki łącznik. Właśnie. I udamy się do tego miasta, do tej wsi w zasadzie, gdzie mieliśmy się udać w pierwszym odcinku. Znowu coś zjadłem przez przypadek. Ciągle wciskam zamiast E, F i dlatego niepotrzebnie jakieś tam posiłeczki sobie zjadam. Trochę to uciążliwe, muszę przyznać, ale... Ale jedzenia raczej nie powinno mi w tej grze zabraknąć. Chociaż w sumie na tym poziomie trudności, kiedy nie ma... Nie ma leczenia podczas medytacji, może czasem. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Ja no, jak ja strasznie lubię jeździć konno w tej grze. Się wydaje głupie, ale... Ale rzadko w której grze można sobie podziwiać takie widoczki. Chociaż teraz jak zacząłem grać w The Division, to zachwycam się też e, widokiem Manhattanu zrujnowanego. Okej, mamy kolejnego gościa, którego chcą zjeść tym razem utopce.
I co, pasku?
Dobra. Walnęliśmy Igni, poczekajmy chwilę. Ten jest mocno ranny, więc spróbujemy go wykończyć. Dobrze. Okej. No, dawaj. Dobra. Hopa, hopa. Albo może zrobimy to inaczej? No właśnie. Tak też można sobie w sumie z nimi nieźle radzić.
No szybko, rozwiąż mnie!
No, już, już. Momencik. Tam coś jeszcze jest. No nieważne. Tutaj mamy co? Jaskółcze ziele. O.
Ej, kurwa, wracaj tu!
To się nam przyda.
Chuju!
Jan Verdun.
Rozwiąż mnie, zanim przyjdą następne!
Jak przyjdą, to się nimi zajmę. A teraz porozmawiajmy sobie. Lubię wiedzieć, kogo rozwiązuję.
Jan Verdun. Służyłem w dziesiątej Mariborskiej.
Daleko jesteś od swojej armii.
Moja armia nie istnieje. Czarni rozbili ją w pył. Ale zanim do tego doszło, dałem dyla w las. Dołączyłem do grupy uchodźców przepełnionych kurwa patriotyzmem. Jak się dowiedzieli, że porzuciłem Temerię w potrzebie, związali mnie jak baleron i zostawili na pastwę utopcom.
<laughs> A, dobra, rozwiążmy go.
Pomogę ci.
Uff, dziękuję. Już myślałem, że mnie tu zostawisz na pewną śmierć. Chciałbym się jakoś odwdzięczyć, ale nie mam nawet złamanej korony.
Trudno. Niech będzie moja strata.
Dzięki, Wiedźminie. Niech ci się wiedzie.
Zabawna sprawa, nie pamiętam w ogóle tego questu, mm, gdy grałem pierwszy raz, a wydawało mi się, że te początkowe obszary o mniej więcej pokażę na mapie. O, te tutaj i gdzieś jeszcze te zwiedziłem w miarę całe. Już reszty mi się potem nie chciało, ale... Ale może to kwestia właśnie dodatku. Serce z kamienia, który mam zainstalowany. No nie wiem, czy to był, czy to jest quest w dodatku, czy nie, ale... Ale nie wydaje mi się, żebym to miał w podstawce. Ale czemu to mi pokazuje jakąś okrężną drogę strasznie? A, bo to jest brud, dobra. No i dotarliśmy.
Co robisz, durny? Nie zdążysz jej odprowadzić.
Nie oddam jej! Nie oddam!
Jak usłyszą, że kwiczy, i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
To ją zarżnę i schowam pod łożem, a nie oddam psu bratom.
Dobrze, jak jucha wypłynie, przysypiemy piaskiem.
A ty nie podsłuchuj, nie twoja sprawa.
Ciekawe, o co tutaj chodzi.
Stąd, panie.
<laughs> Oni mówili o świni. Serio. Myślałem, że goś, nie wiem, córkę chowa, żonę. Że nie wiem, no chcą zgwałcić mu tą córkę, a on mówi o świni. Dobra. To jest właśnie poczucie humoru z Wiedźmina. Dość typowe dla, e, dla tej serii. Dobra, e, poczytajcie sobie wszystko oczywiście, jeśli chcecie. Mamy tu też jedno zadanie. Mikel. Dobra, weźmy. Zobaczmy od razu, co to za zadanie. Stosy pogrzebowe. Tu mamy oddać to zadanie. Dzikość serca. Porozmawiaj z Nilenem. Okej. Mamy jeszcze zlecenia wiedźmińskie. O rany, na trzydziesty trzeci poziom. No to tego na pewno nie zrobimy teraz. Dobra. Porozmawiajmy z tym agentem. Co to jest? Zaginiona Anna Stenger. A. Przeczytajcie sobie, to jest w sumie ważne dla późniejszej fabuły. Okej. No to porozmawiajmy z barmanem, bo chyba o to teraz tym wszystkim chodzi.
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd, otworzę ci tylne drzwi.
Nieproszeni goście? Co to za jedni?
Karczmarzu, wódki!
Jak widać, zbrojni.
A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Kurwa, głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Odnośnie tego tekstu, który przed chwilą słyszeliście o dwóch... No nie powiem czego, jest wiele memów. Um, dobra, po prostu powiedzmy, kim jesteśmy.
Wiedźmin. Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden na potwory, a drugi na ludzi.
A kutasa mam jednego, jeżeli was to interesuje.
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. To gorsze niż trędowaty.
Widziałem kiedyś jednego. Pół tuzina ludzi wyrżnął. Krew tryskała wszędzie, a ten się nawet nie zasapał.
Śmierdzi od niego trupem.
Jeśli chcecie odpocząć w moim zajeździe, panie, to chodźcie za mną. Pokażę wam ławę.
Mogłem oczywiście łatwo ich załatwić, nie byłby to żaden problem, ale nie chciałem robić też problemu karczmarzowi.
Wchodzę do chałupy, a tam stoi wsiok ze swoim synem. Ładny pachołek, myślę sobie.
Jakie wydarzenia potem się odbijają na nas w tej grze, więc...
Córkę pewnie ukrył. Zawsze je zdążą pochować.
Więc po co miałem to robić niepotrzebnie?
Myślał, że mnie prze...
Okej, porozmawiamy z nim.
Dzięki, panie, żeście nie wszczęli burdy z tymi ordyńcami.
No właśnie, o tym mówiłem.
Nie wtrącam się w nie swoje sprawy.
Chcecie się, panie, zatrzymać w moim zajeździe?
Nie.
A, a.
Chcę tylko wiedzieć, gdzie jest Hendrik.
Mieszka we wsi Wrzosowa.
Nie wiem, gdzie jest wieś Wrzosowa.
Za wzgórzem. O świcie jakaś łuna stamtąd biła. Może ją cesarscy najechali, nie wiem.
No to nie wróży nic dobrego.
Jest coś jeszcze, co możesz powiedzieć mi o tym Hendriku?
Dziwny to człowiek. Przyszedł nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Przygruchał sobie jedną wdowę, co jej męża zadźgali dla pajdy chleba i zamieszkał z nią.
Ludzie barona nie lubią obcych.
Nie wchodzi im w drogę. Zawsze wie, kiedy się zjawią. I zawsze gdzieś znika.
Dzięki, karczmarzu.
No, rozsądnie z jego strony. Dobra, tutaj sobie zakończymy nasze nagranie. Odcinek już trwa yy, o, równe dwadzieścia minut. Więc myślę, że to jest dobry moment. Mm, dobra. Tak jak mówię, zwiedzę sobie już wioskę poza nagraniem. Yy, a w kolejnym odcinku myślę, że odwiedzimy sobie parę tych najbliższych pytajników. Może również oczywiście pojedziemy do kolejnej lokacji. No, zobaczymy jeszcze, no, co mi tam przyjdzie do głowy. Gdzieś po kolei. Dobra. To tyle na dzisiaj. Dzięki, że wpadliście. Jeśli wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę i tyle. Do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.